Czy był ten jeden rok taki, co tam leżało? Wszystko.
A leżała, ale taka była też, że nie chciało domacać.
Ja nie pamiętam, może? No może ona jeszcze taka... No nie no. Nie dojrzała.
Ta jest dojrzalsza, tam była zielona, ja.
Bardziej zielona. No.
Teraz następna, która będzie?
Co będzie?
Która następna?
No nie wiem właśnie. Bo myślę, że jedna i druga ta koło Jurka to będzie to samo.
Spytaj się tego Rafała, ile tej słomy, bo i w zeszłym roku pamiętam, że później było za dużo.
Jemu może tak, ale nam nie.
No ja, ale no to sobie zostawić, ale...
No. No więc właśnie, to sobie sprawdź, ile będzie chciał. Trzeba mu powiedzieć i tyle. I właśnie zobacz, niby obornik był i tam guzik i tak jest, nie? Nie wiem, tu 7 ton nie wyjdzie.
To 7 ton?
No, nie wyjdzie. Może 6,5. A w zeszłym roku tu dało 9,5, to zobacz, 3 tony mniej.
No ja.
Witamy w komplecie w kolejnym filmie. Chłopcy, Szymek już muci cukierka, nie Szymciach? <laughs> Wojtuś zjadł. Wojtula! Nie bądź taki humorzasty, bo powiedzą mi tak, czemu ten Wojtuś taki smutny? A ja wiem dlaczego, wiesz dlaczego? Bo cukierka zjadł całego szybko, ale nie, przede wszystkim dlatego, że na pierwszym polu pszenica bez szału nam sypała, prawda? Bo dała nam na pierwszym polu, gdzie mamy zasianą pszenicę po pszenicy, no to zebraliśmy 6,150 kg. Z czego ja osobiście zadowolony nie jestem, ponieważ no liczyłem, nawoziłem, że tak, tam na plon rzędu 7,5, może 8 ton. W zeszłym roku na tym polu zebraliśmy 9,5 tony, więc w tym roku mamy ponad 3 tony niższy plon.
A ja
Dziadek Kazik dzwoni. Poczekaj, Wojtek. No. No to dobrze. No. Aha. No dobra. No ja. No dobra. No, to prawda. Dobra, na razie. Dobra, jedziemy.
czemu nie jechaliśmy?
Uwaga, Karuś, nogi zabieraj.
Ej, tata, tata, zaczekaj!
No to dawaj, bo dziadek czeka, gdzieś się kręcił.
Ja tam tylko patrzę, to sobie.
A zaraz będziemy wysypywać, zobaczymy, czy będziemy w trakcie jazdy wysypywać. Może początek zbiornika tak. Oj, trzymajcie się.
Ale kogo mu się śmieszą?
No świecą się, to znaczy.
I robi siano.
Słomę.
Słomę.
Słomę robi. No, wracając do konkretów, tak jak mówiłem, na pierwszym polu 6150, czyli ponad 3 tony mniej niż w zeszłym roku, biorąc pod uwagę, że to działka pszenica po pszenicy, no to byłem świadom tego, że ten plon będzie niższy, ale był tam dany obornik, działka zasobna, fajna, no to i taki niski plon w porównaniu do jakby moich założeń, do mojego nawożenia i kosztów, no mnie nie satysfakcjonuje. Znaczy jest to plon ok, ale poniżej oczekiwań. A tutaj w teorii jest lepiej, w praktyce zobaczymy, jak to wyjdzie, no bo jest jednak działka duża, bardzo wolno jedziemy, 2,5, 2,8 do 3 km na godzinę, więc naprawdę wolno. Czego jest na pewno dużo w tym roku, to słomy. Słomy jest ogrom, prawda chłopcy?
Tak.
Słomy jest bardzo dużo. Co miałem powiedzieć? No zobaczymy, co tu wyjdzie. No w teorii tutaj <clears throat> pole jest lepsze. Lepsze stanowiskowo, klasowo w teorii też. Znaczy klasowo jest to samo, ale zasobności są lepsze. Jest lepiej uregulowany odczyn.
No to poproszę cukierka.
Za chwilę. Dobra, stoimy.
Ej, czekaj.
Nie, bo dziadek musi nasypać do pełna. Mamy 3 zbiorniki, to tak na styk akurat pasuje. Dziadek wysypie. Wiesz? Więcej nie zmieścimy. A Szymek też obserwuje.
Ale się zapcha.
Nie, nie zapcha się, tam słomę tylko w kupę wyrzucił. O, także nie ma tragedii, no bo 6 ton jest. To jest takie minimum, które ja zawsze zakładam, jakie osiągniemy. I to jest takie minimum, przy którym liczę jakieś swoje inwestycje i tak dalej. Że nie liczę, że robię inwestycje i liczę, że zbieram 8 ton, tylko jak robię jakieś inwestycje, to liczę, że zbierzemy 6 ton. Dziadek z górką nasypał. Dobra, jedziemy. Uwaga.
A dziadek też jedzie?
Dziadek będzie jechał dalej, kosił.
Tak.
O, więc te minimum takie zakładane jest osiągnięte.
Ale tato, obiecałaś cukierka.
Miejmy nadzieję. Tak? Tak? Za chwilę dam, skończę mówić i dam. Zobaczymy, co tutaj na tym polu nam wyjdzie.
<clears throat> Mamy tam kolegę Mateusza z kanału Mateusz Traktorzysta. Wygrałem licytację, nie, źle. Słomek wygrał licytację, bestia jedna. Wygrał licytację, bo Mateusz co roku robi robi możliwość. Jest możliwość wygrania licytacji z WOŚP na zrobienie przez Mateusza filmu. No i Słomek wygrał licytację, Skubaniec. Ale że ze Słomkiem się dobrze znam, pogadałem z nim i, że tak powiem, oddał mi tą wygraną. Oczywiście musiałem zapłacić, a Mateusz całą kasę wpłacił na WOŚP. No i dzisiaj nagrywa taki materiał w jego stylu, a kto ogląda Mateusza filmy, to wie, że no jakościowo, montażowo i tak dalej to jest normalnie petarda. Petarda. To bez dwóch zdań. To, co Mateusz robi, to jest najwyższa półka, jeżeli chodzi o takie materiały. A więc w sumie cieszę się. Chciałem, nie ukrywam, że chciałem, żeby taki materiał powstał. No i tutaj podziękowania właśnie dla Słomka, że mi odstąpił tą licytację. Zaraz zobaczymy, jak wygląda tutaj ziarno. Wydaje mi się, że już ojciec wjechał w Juliusa. Tak na 90%. Wcześniej kosiliśmy Artista. Jest na pewno lepiej niż w przypadku Juliusa po Juliusie. Ziarno jest takie trochę drobne. Nie jest za szkliste. Chociaż jest takie trochę blade tutaj, nie ma co ukrywać. Ale jest i szklistego trochę też. No nie wiem, zobaczymy, jak te parametry wyjdą. Ale jest też drobne w porównaniu do tego, co było w zeszłym roku. To ziarno też jest drobne. Zaraz pójdę po drugi ciągnik. Tak robię właśnie, że na dwa ciągniki. Drugi wtedy przystawię ojcu blisko łanu, żeby mógł sobie tutaj obok łanu przejechać. No, sama pszenica wygląda dobrze. Łan wygląda fajnie, no ale co z tego? Kłosy, zobaczcie, ku dołowi patrzą, więc w teorii coś tam w nich jest. Dobra, idę po MCK i sobie tutaj teraz, czekajcie, bo mam szczur mi spadł. O, może tak. Będzie go widać. Tak? Dobra, gra muzyka. Tu mamy pszenicę po rzepaku. RSM-u. Nie, pierwsza dawka Saletrosan w ilości 200 kg. Druga RSM w ilości 100 chyba 10 czy 120 w czystego składnika. No i połasiłem się na trzecią dawkę, no bo padało i tak dalej, wiecie, ja dałem tą trzecią dawkę też w formie saletrosanu bodajże, 26, 100 kg na hektar. Dałem ją na liść podflagowy, bo bardziej chciałem, żeby ta pszenica poszła w plon jeszcze, a dodatek saletrosanu, a wiecie, trzy formy, nie, dwie formy tam mamy, więc troszeczkę ten azot byłby też dłużej podawany, pobierany, plus jeszcze dodatkowa siarka miała wpłynąć na parametry w teorii. W praktyce się okaże. Dosyć dobra ochrona, bo na T1 poszedł input triple. Tutaj regulacja mogła być zrobiona mocniejsza, bo jak dobrze pamiętam, to był chyba Medax z CCC. CCC poszło na pewno za mało, bo poszedł 1 litr, trzeba było dać więcej. Co jeszcze? No aminokwasy. I tutaj na pierwszy strzał Dr. Green, na drugi strzał, jeżeli chodzi o mikro, własne mieszanina mikroelementów. Na te dwa, jak dobrze pamiętam, Ascraft też w obniżonej dawce, czyli w sumie też dosyć bardzo mocno nawet, a nie dosyć. Tylko że w obniżonej dawce, więc udało się trochę zejść z kosztów, tak to nazwę. Na te trzy, no i tutaj też na te dwa, to jak mówiłem wcześniej, jakieś tam mikro, plus tutaj przy te dwa zabieg na skrzypionkę, te trzy, tebukonazol, sam pół litra, 250, bez żadnych dodatków, chyba że tam siarczan magnezu może był zastosowany jeszcze i to tyle. Łan wygląda i wyglądał na dobrze ponad 8 ton. Ale jak będzie 8 to będę zadowolony. Takie są realia. Czerwiec nas dobił też. Mówi się, że tutaj u nas ciężkie ziemie są, więc spoko, glina i tak dalej. No z gliną jest jeden problem, mianowicie taki, że równie jak ona długo, wiele potrzebuje czasu, wiele czasu potrzebuje. Długo trwa, zanim ona jakby wyschnie całkowicie. To też jest taki problem, że rośliny też mają trudno tą wilgoć pobrać z gliny. Oczywiście glina jest zdecydowanie lepsza niż piach, żebyście mnie nie zrozumieli źle, bo zawsze glina będzie lepsza pod każdym kątem, jeżeli chodzi o uprawę zbóż, aniżeli piach.
Jednak tu jest ten problem, no bardzo prosty przykład, weźcie, wyciśnijcie, spróbujcie wycisnąć z gliny wilgoć, a zróbcie to z piachu. No z piachu zawsze lepiej ta woda wychodzi, no ale przez to ta wilgoć właśnie dłużej trzyma tę wilgoć, glina dłużej trzyma wilgoć. No ale te temperatury mega wysokie, które były, załatwiły nam niestety te wysokie plony. No co zrobimy? Nic nie zrobimy. Wnioski nasuwają się. Ja już sobie jakieś tam pierwsze wnioski wyciągam. Na razie o nich nie będę mówił, bo jeszcze mamy żniwa. Zeżniwujmy sobie to wszystko do końca. Jeżeli chodzi jakby o zdrowotność, to tutaj zboża moim zdaniem są naprawdę dotrzymały się do końca z tą wysoką zdrowotnością. A ogólnie wczoraj był taki średni dzień, średnio pozytywny, bo raz, że ta pszenica nam wczoraj kiepsko sypała. Przeciętnie, okej, niech będzie przeciętnie. Dwa, że mieliśmy trochę takich dziwnych przygód, które normalnie nie powinny się zdarzyć. Po pierwsze, ojciec pojechał na pole wczoraj, przedwczoraj wieczorem sobie już kombajn przygotował, wracaliśmy od brata, więc zapiął sobie header, ogarnął kombajn, tylko z rana tam, nie wiem, coś przesmarował jeszcze. Pojechał na pole, dzwoni do mnie, mówi, ty, odwaliłem manianę. Ja mówię, co jest? Header mi spadł. Znaczy nie spadł, nie zabezpieczył headera, jechał w legach, odczepił mu się. No, kto zgubił header na polu, to wie, żeby go z powrotem zaczepić, to trzeba się trochę nagimnastykować. Nam też trochę zeszło. Ostatecznie przywiozłem palety, trochę podniosłem header paleciakiem. Z jednej strony podłożyliśmy paletę, z drugiej strony złapałem paleciaka, żeby on jakby fiknął do tyłu. Wtedy ojciec go zaczepił, ale nabrał sporo ziemi, więc musiałem jechać po wózek. Ściągnęliśmy header na wózek, wyczyściliśmy, zaczepił jeszcze raz, pojechał w pole. No i tak wczoraj przez cały dzień taki dziwny swąd dochodził, jakby takiej tlącej się słomy. Każdy z was na pewno wie, jaki ma zapach taka tląca się słoma. Ze 4-5 razy kombajn cały obeszliśmy w środku, ojciec wchodził do środka, ja wchodziłem do środka, no szukaliśmy, gdzie to może być. Mamy nowe łożyska na młocarni, nowe na wytrząsaczach, nowe na odrzutniku, bo to było wymieniane. I co? I nic nie znaleźliśmy, więc tak naprawdę nie wiemy, co to się tam narobiło. Nie znaleźliśmy przyczyny, kombajn cały czas chodzi, cały czas zwracamy uwagę, uważamy. No dzisiaj tego zapachu już nie ma i tak naprawdę no nie mam pojęcia, co mogło być nie tak. Mieliśmy takie podejrzenie, że to będzie sieczkarnia, że ona będzie, że może gdzieś łożyska się mocno grzeją. Sprawdziliśmy, się okazało, że to też nie sieczkarnia.